Patrzymy też na to, jak pięć punktów, a w naszym zespole najlepiej punktowała. Naszych kibice zapraszamy oczywiście na prezentację obu drużyn. Energa M K S Kalisz, kapitanem zespołu Izabela Lemańska, BOSTIK Bielsko-Biała, kapitanem Julia Nowicka, trenerem Bartłomiej Piekarczyk. Sędzią pierwszym jest pani Anna Banaś, sędzią drugim pan Czesław.
Zacznę od tego, że uważam, że to było naprawdę niezłe spotkanie po obu stronach. Kalisz zagrał dzisiaj bardzo dobre zawody i duże gratulacje dla nich. Myślę, że ten mecz mógł się podobać. No, graliśmy jak równy z równym praktycznie w każdym secie, ale Kalisz myślę, że przede wszystkim był zdecydowanie lepszy na piłce wysokiej, bo nieźle zagrywaliśmy, mieliśmy sporo asów, odrzucaliśmy je od siatki, natomiast no, jeżeli nie robiliśmy asów, to to już za dużo nam nie dawało, bo one tą piłkę wysoką kończyły, ciężko nam było na to zareagować i po naszej stronie na pewno ten atak był zdecydowanie słabszy. No na pewno i Karolina i, i, i Rasia grają naprawdę na bardzo dobrym, na bardzo dobrym poziomie. Szykowaliśmy się bardzo mocno na nie, no jak widać to nie wystarczyło. No, obijały nas mocno w bloku, nie potrafiliśmy na to zareagować. I myślę, że jakby spodziewaliśmy się tego, że one będą grały na takim poziomie. My musimy zareagować taką samą grą wtedy i tego przede wszystkim się zabrakło. To, że przeciwnik gra dobrze, jakby to jest naturalne i cieszę się, że takie w końcu spotkania są, e, są grane w naszej lidze. Natomiast no, na pewno no, zbrakło przede wszystkim naszej gry i naszej skuteczności w ataku.
Tak, no yy, nie powiem, yy, mecz trudny, yy, długi, ale cieszymy się, że wyszliśmy z tego zwycięsko i udało się wygrać za trzy punkty. Ciężko mi tak stwierdzić na gorąco, ale yy, no wydaje mi się, że końcówki, bo w końcówkach było ciężko i, i, i przeważnie my wychodziłyśmy z tym, yy, no ze zwycięstwem w końcówkach, ale yy, nie wiem <laughs> szczerze. Yy, no wiadomo, chcemy dobrze, chcemy wygrywać, yy, no i dobrze by było być jak najwyżej w tabeli, więc to wszystko idzie w parze. Pozytywne, pozytywne, miło się tu wraca, miło się, miło się tu gra. No niestety po przeciwnej stronie siatki, ale no ja dzisiaj się cieszę, że, że wygrałyśmy.
Jest blok Bielszczanek.
Ja myślę, że przede wszystkim koncentrujemy się na każdym kolejnym meczu. Ja wiem, że to są takie slogany, które często powtarzamy, ale tak jest. Nie będziemy teraz patrzeć w tabelę, bo jeszcze jest cała druga runda przed nami. Wierzę, że play-offy i po prostu musimy myśleć o każdym kolejnym meczu. Przed nami teraz budowlane. Na nich też musimy się mocno skupić i, i zapominamy już o tym dzisiejszym meczu. Musimy przeanalizować go, wyciągnąć wnioski i dalej walczyć.